Letnia zupa pomidorowa, ugotowana ze świeżych, pachnących pomidorów. Można ją podać z ryżem lub kluskami, zabieloną dobrą śmietanką. Listę składników oraz dokładny opis przygotowania znajdziecie na stronie talerz pokus kropka t v. Cebulę kroję w kostkę. Drobno siekam czosnek. Obrane ze skóry pomidory kroję na mniejsze kawałki. Do garnka wlewam oliwę, wrzucam cebulę i czosnek. Przesmażam. Następnie dodaję pokrojone pomidory i duszę je około dziesięciu minut pod przykryciem. Po tym czasie dodaję sól i dolewam bulion warzywny. Gotuję około trzydziestu minut. Zupę miksuję blenderem. Jeśli chcę uzyskać idealnie gładką konsystencję, to dodatkowo przecieram ją przez sitko. Do małej miseczki odlewam trochę zupy. Dodaję śmietanę. Mieszam i wlewam z powrotem do garnka. Zupa jest rewelacyjna i pachnie niebiańsko. Po inne przepisy zajrzyjcie koniecznie na stronę talerz pokus kropka t v.